L P. L P.
O, Podolski odchodzi z Górnika.
Schodzi?
Kogo wywaliło?
A nie miał zostać jeszcze?
Roki?
No, chyba Wrokiego nie ma.
No jak go miasto kurwa w chuje robiło. Chciał kupić ten klub, nie?
A ja ostatnio czytałem, że on podobno ten.
Chciał, chciał.
Roki. Że on prze- podobno yy, ten yy, klub pod, przedłużył umowę.
No to trzeba było, może zostaje niby.
Tylko nie teraz.
Nie wyszedł, kurwa.
Ki kibiców, bo że się żegna, a tu teraz dojebał. Tylko jeszcze nie teraz. <laughs> O kurwa, ale raz.
I co, bramkarza nie ma?
Nie. Se poszedł chyba.
On raczej nie włączy, bo jest nieaktywny w ogóle.
O.
No nie było.
To chuj.
No to trudno, to Da, da się musi iść na bramkę.
No nie było.
Dobra.
Da się iść na bramkę.
Ktoś musi zagrać na dowolnym.
Ja zagram.
Ja, mogę.
Nie, kurwa!
No daj mi!
Nie, nie, nie.
Dobra, graj.
Obrońca nie może grać na dowolnym, bo przecież nie będziesz grał na obrońcę na bramkarzu, bo to jest bez sensu.
Będę
Ale jakim?
Obrońcy na bramkarzu.
Na ataku.
Na obrońcy i na ataku, no to będzie ci totalnie... Ktoś musi być obok, nie wiem, Tomek? Dasz radę?
Piosenka, idź ty na dowolnego.
Albo piosenka.
Daj, dodaję, no dobra, pójdę do wolnego.
Przecież on się zajebie sam sobie podawać. On musi mieć kogoś z przodu. Bo jak będzie bot stał, to bot b- będzie z tyłu zostawał, a on nie będzie miał komu podać.
Chyba że Kemer, ty idź na dowolnego.
Ale napisz,
Piosenką do przodu.
Kamerę idź na Wola.
Piosenka nie może być na dołku jako napastnik. Będzie miał dwóch obok siebie, to będzie mu się pierdoliło.
No to czekaj, to ja mogę iść na... Idź ten, ten piosenka na P N, wolisz czy Helena?
Ja wolę Elena.
Dobra, to ja...
Chuj, kurwa, dobra.
Ja tam pewno nie lubię.
To napisz to
I kto teraz ma iść na dowolnego?
No mówię, Kemer, ty idź na dowolnego. Będziesz ogarniał dwa boki, po, po, po dwóch pomocników.
No, no.
O no, to jest dobry pomysł. O.
Dawaj, Dasiu.
Już bijam. Napisz, że będziemy w dziesięciu.
No.
Pisał coś na Messengerze?
Nie chyba. Dawaj, wbijaj, a nie pisał na Messenger.
Już wie, się robiło to ja.
Co tylko, co tylko bilda nie masz?
Mam.
No właśnie widzę. Ja to mam.
Jak można pomylić, kurwa, logo Lazio, kurwa, z, z Rakowem? To trzeba być już idiotą, kurwa. A ja jestem wielkim fanem piłki nożnej.
Kto to pomylił?
Chłop, kurwa, dojebał, kurwa.
A.
Pogoń Warszawa! Co za debil!
Dobra. Gramy, panowie. Skupienie teraz.
Nie, no nie mogę takich ludzi słuchać, kurwa.
Ej, a teraz zagramy, gramy. Dalej Proliga to jest, tak?
Dalej Proliga.
Tak.
Ile? Dwa mecze dzisiaj tylko z Proligi?
Trzy.
Trzy? Kurwa.
Zawsze są trzy.
Lewandowski z bramką.
Lewy strzelił? Ostatnią bramę.
Tak.
Kurde.
O! A Barcelona w tej Lidze Mistrzów Kobiecej przejebała, nie?
Miałem oglądać, ale byłem z wami.
No, z Arsenalem damskim.
Kurwa.
Chociaż jeden Arsenal wygrał.
Zastanawiam się, Tylko się nie spodziewałem nawet tego.
Ja się też nie spodziewałem, myślałem, że oni rozniosą ten kanał.
Dobra, a ja się spodziewałem tutaj zwycięstwa, także dawać, dawać, dawać!
No.
Jazda, panowie!
Wyjdą się, kurwa, w tych bokach.
Co?
Nawet nie płaci, nawet, nawet nie płaci do chuja.
O jest, no.
Za swoje muszę pić.
Cicho.
Uważajcie na tego Mbappe. Co to za Pogba?
Marcelek, kurwa, mój brat.
Nie.
Ty mów, co robisz.
Jeszcze przyjdę. Sorry.
Nie, nie tu. Dobrze było, nie tu. Tak.
Ale kurwa. Ale też powinno puścić.
No kurwa, mógł to puścić już śmieć.
O, masz to.
Aj.
Gdyby to nie była postać bota, nie?
No. Bo dwóch stronach tak samo wygląda.
I tak samo gra, więc.
O Jezu.
O, zaczyna się.
Panowie nie gra.
Skoczyła mi
Panowie nie, star... nie grajmy, to da się. Ale będą omijać.
Bo to było dla zmyłki.
Teraz gdyby nie odskoczyła, to bym się bardziej troszkę rozegrać. Ale no odskoczyła bardzo. W przyjęciu. Stacja.
Na glebę.
Nie wybiegaj tak mocno, papor. Czekacie strasznie.
Nice.
Kiedy?
No, jest, ładnie.
Tak jest! Brawo!
Widać, żeby to się dało.
Kurwa, dobra, jest.
Ale piła.
Ale piła do Kemera, to czy do bota.
Do bota. Do Jakoba. Jakob.
Wreszcie żeś pobiegł kurwa na pełnej piździe, no.
Ale Jakob ma czerwone prostopadłe. Znaczy te dośrodkowania.
Tak.
Znaczy czerwone, kurwa, złote.
Złote ma, no.
A bota, bota mają na tym, na środku gdzieś.
Mają.
Sio.
Nie pisali.
Wyjebałem.
Wyjebałem. Nie na nie na faulu.
Teraz.
Ta.
No! Jasny gwint.
Pany.
Ta!
Piosenka już lepszej piłki nie dostaniesz.
Czekałem, czekałem, wiesz. <laughs> Się wiesz.
No.
Bo nie oglądam.
O kurwa macz, najgorzej.
Graj do tyłu,
Ja mam.
Dobra, podaj, podaj, nie, nie, podaj, podaj. Dobra, chuj tam.
Sorry, ja tego nie potrafię w ogóle.
Luzik. Ta.
Patrzcie, żeby nie zagrali górnego.
Ja nie oglądam.
Jeszcze raz. A dobra, już idź no.
Ej, nie powrotem.
Kurwa, górą.
Górą starajcie się grać, jak już widzicie chłopa.
Dobra, sorry.
Coś się stał przyzwyczajeni tą dołem.
Gdzie to?
Kurwa, naciskam, żeby wywalił.
W ogóle tą grę zjebali już. W ogóle przyciski nie działają.
Bot już zostaje, to jest to.
Dawać.
Hej! No ty szmato!
Nie, no kurwa nie, no jebałem śmieć. Jakiego fuksa mają te pedały.
O Boże, zapomniałem, że Dasiu jest.
Właśnie.
A to Dasiu, no faktycznie, tam Dasiu broni teraz.
Tak, był szybszy, nie?
Teraz będę miał palpitację serca.
Nie, Chelsea.
Pamiętajcie, że bot już zostaje trochę, to możecie wiesz.
Emanuel.
Kurwa.
Na wybiegający.
Pięknie.
Kurwa!
Kto był niby na spalonym?
Ty chyba.
No ty
No co za sędzia?
Ja, ja byłem dalej.
No ty byłeś dalej ode mnie, ty.
To nie było przydać, wiesz. Ja jeszcze jak tam tego Switch widziałem jeszcze.
Śmieć by strzelał, nie po to.
Nie byłbym, kurwa.
Pewnie tak, ale pewnie by zjebał i by piłka odbiła do mnie.
Dobrze jest. Kim?
Ojejku.
Lewandowski już dwa.
No.
Biurko podniesione?
Dlaczego Kemer tak podał dobrze? Musi klawiaturę podnieść.
No?
A?
Aha.
Weź!
Czekaj.
Bo jestem za...
Dobrze podałem, bo wiesz. Ma dobra okazję, bo...
No, będzie się teraz będzie konia walił przez tydzień.
No, będzie.
Nie, to dajmy włóż. A co ja paszczę?
Ah.
Szkoda, że ten, ta asysta się nie zalicza do mnie.
No niestety, gotowy.
Ale jedna w pamięci.
Kurwa.
Dawajcie panowie, lecimy z drugą połową. Po zwycięstwo. Jeszcze jedną trzeba im strzelić, wtedy będzie spokój.
Gramy Q W czy nie?
Dawaj.
Spróbujemy? Mają bota.
No, na lewo. Tomek. Aha.
O jest.
A, pierdolę. Wy umiecie zagrać bezpośrednio do Tomka.
No ja stoi.
O kurna. Nie tam.
No kurwa.
Dobrze, Newsy.
Przymuś?
Nie no, na klepę chciałem rzucić.
No bezpośrednio grać.
No spierdolili, bo dałem, żeby na klepę poszli.
Ładnie.
Nasza. Do przodu, do przodu.
Widzisz, Larson była podnieta tym Patrykiem, tymi wszystkimi, oni tam grają. I grają jak grają, nie?
Dobrze, Papor.
Papor.
Ale naprawdę ta, ta gra coraz fantastyczniejsza się robi, naprawdę taka.
No, pojebana.
Akrobaci w powietrzu, kurwa, w chuj, wszystko, kurwa, ty tutaj znajdziesz. Gdzie piłka, kurwa?
Akurat wydaje mi się, że Patryk, ten, ten Patryk cały jest i tak lepszy niż yy, Adi, czy jak on tam miał wsparcie.
O Jezu.
Aj, no już.
Kurwa, wszystko wraca. A to Iver na to nie gra. E, to, to bizna.
Mówi?
Kapina tylko złapać.
Masz
Moja, moja, moja. Leć, Kmicic.
No dawaj, a ty klepiesz, czekasz, kurwa, że oni się w linii ustawią.
No za długo Lesiu czeka. Jak chcesz zagrać daleko, to za długo czekać, zdecydowanie.
Hmm.
Kurwa.
Dobrze.
Ale no tam bota mają, nie?
Uff, kurwa, gorąco się zrobiło.
No, stary mi tak zapierdala pod, pod, pod pach, że jasny chuj.
Ogarnijcie się i grajcie. Piłką musimy zacząć grać. Tracimy tą piłkę jak cwele.
No strasznie. Ledwo odzyskany. Spokojnie teraz.
Macie tył spokojnie.
Mhm.
Widzisz?
Kmicic. O.
Oj.
Aj.
Dobre.
Pomysł dobry.
No.
Ojej.
Tam przyszlagowałem na żółt. Mam też żółte paski, z nimi tak kurwa wiecznie. Trzy paski kurwa.
Podawać szybciej, a on nie ma komu, kurwa.
Na spokojnie.
Ale wyjebę się tam.
Dawaj po linii. Aha, chuja, dobra. Musicie się...
Nie.
Patrz, spalony, że tam, żeby nie było.
Ej.
I dobić ich, kurwa.
Patrz przed pole.
Jest!
Jest.
Kurwa, brawo.
Kurwa! Oh yeah!
Tak, kurwa się gra.
Brawo, brawo. zero zero.
Nie.
Lecimy na, dalej.
Nie ma zero zero, jest dwa zero.
Nie pomóżcie.
Ojej.
No nie wierzę, on to wyprzedził. Spalony, dobra.
Spalony, spalony, spalony. Weź na krótko, na krótko.
Wybiję daleko.
Na krótko.
No dawaj.
Daleko!
Lepiej niech wyjebie.
Teraz to już
Daleko.
Ja pier...
Oj.
Lepiej niech wypierdala tę piłkę do przodu.
Dobra, bo byłeś daleko.
A jeśli jedna osoba mówi, to bo ten chce na krótko grać, wy mówicie mu, że daleko i, i w sumie podaje średnio.
No.
Lepiej nie do przodu, niech wyjebie i tyle. Po co ryzykować tą piłką?
Najlepiej zaskoczenia.
Pozwólcie, że ja będę rzucał.
A dawaj, to i tyle. A grasz daleko, to...
No ale jeśli mówisz daleko, to graj, że na daleko.
No i słuchaj.
Dobrze. Ja.
Ja ty byś tam biegłem. A on jest.
No jeszcze pod nogi oczywiście. Wróci. Dobra.
Ten kurna akrobata w tym meczu lata jak...
No jest pojebana.
Ciś to!
No bo...
Kurwa!
Dobra, kurwa!
Strzelaj sam!
Tak jest!
Yeah!
A, a,
Ja pierdolę, wygrać za...
Chuja go zrobiłeś!
a, a kto tam liczy, że on poda?
Przejebać, przejebać z Rosterami wygrać.
Kto liczy, że on poda?
No.
<laughs> To my tak potrafimy.
Nie poda.
Ja wiem, czemu mnie wygraliśmy z Otwockiem, bo tam grał Dasiu.
Właśnie, tam był Dasiek.
Ja się w dwóch zespołach gra.
Ja zostaję na twojej. Ładnie.
Napoli.
Ja.
Aj.
Ja pierdolę.
Dobrze.
O, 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 o.
Miałeś czas.
Jak zajebał.
Myślałem, że nie będzie spadział.
Aha, ja jestem, dobra, to jest cofam.
Dobra, zostanę.
Dobrze.
Temat, no. Idź piosenka niżej trochę.
Ładnie.
I
Kurde, no mówię, czemu nie jesteś na tym środku bliżej tego bramkarza?
A to było szybciej do chuja, nie? Ja tam sam na przewrotkę.
Ale to ja nie mam co zrobić, ja muszę tu strzelać zamiast podać.
I tam.
Boże, co oni są chujowi.
W środku pola mało jednego.
Kurwa.
Oj, szkoda, że nie przytrzymałeś, miałeś czas. A dobra, dobra.
No, no, no.
Te całe Iweny, te całe inne.
Oj, Kemer.
Wybiegaj, wybiegaj.
Masz, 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 masz. Wcześniej.
No nie wiem, nie wiem.
Nie poszło mi górą w ogóle.
Graj piłą.
Wyjebcie trochę.
Długa. No zajebiście na manualu jeszcze.
A kurde, byliśmy.
Wyjdzie.
A, easy.
Dobrze.
Brawo.
Tasiu,
Koniec.
Proszę, pole.
przykryję tu środek.
Trzy punkty.
Trzy punkty.
Tył idę kryć. Przed nim stój, stań przed nim, no, no.
O,
O tak. Bramkarz przyszedł.
Trzymaj to.
Dobra.
Dobrze.
Koniec.
Brawo, panowie.
Brawo panowie. Piękny meczyk. O to chodziło.
Trzeba.
Że większa część połowy to jest M V P. Tylko lewego obrońcy brakowało.
Gdzie?
No w M V P.
Będzie.
W najlepszej piątce.
A, no bo kurwa właśnie dziwię się. Odbieram kurwa takie piłki, przechwytuję i zawsze kurwa niską ocenę mam. Ocenę mam. Wkurwia mnie to w pizdu.
Wejście.
Do chuja.
No tak to by była full obrona, jakbyś jeszcze ogarnął.
No właśnie chcę zobaczyć, ile mam przechwytów. Gdzie to jest tutaj?
A Jacobs jaki mecz zagrał, kurde, gwiazda.
Osiem przechwytów, stary. Osiem przechwytów, kurwa ty.